Kolejny weekend, minęło 7 dni, mamy 9 marca. Dzisiaj już tak jak ostatnio zapowiadałem na standardowym systemie, czyli transmitter Avantree połączony w kamerkę DJI i mikrofon z interkomu Cardo. Słuchajcie, tutaj jest zabawna sytuacja. W przerwie zimowej zapomniałem, jak się interkom włącza. Musiałem zatrzymać się na zatoce i <laughs> sprawdzić w aplikacji, jaka kombinacja klawiszy go uruchamia, bo zapomniałem, cisnąłem tylko jeden klawisz, coś się nie włączał, mówię, co, siadł? Następna rzecz siadła po zimie, idąc w ślad za akumulatorem, nie, nic z tych rzeczy, wszystko działa. Oczywiście ja się obsługiwać sprzętem, który posiadam, ale dobra, to już na marginesie, tak do śmiechu. Słuchajcie, temperatura jaka jest, taka jest, jest 11 stopni, no ale to wiadomo, że w słońcu. Dzisiaj już nie jest tak ciepło jak w zeszłym tygodniu, no ale mimo wszystko jest pogoda, żeby sobie gdzieś tam wylecieć i wylatuję tutaj w stronę Wrocławia, standardowo okolice Milicza. No takie wycieczki takie tripy, można powiedzieć, do 30 km tutaj na południowej Wielkopolsce to jest najlepsza destynacja. Milicz i te okolice, no bo jest najlepiej, tak? No, uważam, że najlepsze dróżki, najwięcej do zobaczenia. Są te stawy. Dzisiaj tak w inną stronę, trochę od Milicza wybierzemy się do Rudy Sułowskiej i zobaczymy, jak to tam wygląda po zimie, bo przed zimą byłem, często tam spacery rodzinne się wybieram. Dobra, tyle na początek. Ja teraz sobie śmigam, korzystam z jazdy. No i też na razie robię takie małe tripy. Dzisiaj trochę wieje, nie wiem, no w mikrofonie na pewno tego nie słychać, no bo Cardo czyści dość mocno, co w sumie nie jest zaletą przy motovlogach, ale naprawdę dzisiaj dość mocno wieje, jedzie się tak średnio, mam 90 km na godzinę i mocno mnie tutaj nawet tam takie powiewy wiatru dość mocne, znosi mnie troszkę, ale damy z tym radę. Ważne, że już pogoda się robi taka, że możemy powoli jeździć, możemy powoli poruszać się w jakimś kierunku i rozgrzewkę czynić przed tym sezonem motocyklowym, bo wiadomo, te pierwsze trasy dla mnie przynajmniej to są takie do wjeżdżenia i do przypomnienia sobie, z czym to się je i jak to się jeździ. Plany na sezon są zacne, więc jest się do czego przygotowywać. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, a ja śmigam dalej. Pozdrawiam, cześć. W nawiązaniu do takich pewnych tematów, które w tym tygodniu się odbyły, słuchajcie, odwiedziłem salon Royal Enfield. We Wrocławiu na Partynicach pracuję, więc miałem dość blisko, więc pomyślałem, że sobie tam podskoczę. Oglądam te filmiki na YouTube, trochę tam zawiesiłem tam oko, bodajże przez Powsigirki na kanale, oni tam zrobili taki fajny objazd po Polsce. Na Himalajanach właśnie. W sumie oglądałem tę serię tylko po to, żeby zobaczyć, gdzie tam jeżdżą, jak oni sobie ustalili. A tam szczerze powiedziawszy ciekawił mnie ten motocykl. Motocykl ma 20, bodajże 4 czy tam 25 koni, to już mniejsza w to. I chciałem zobaczyć, na czym to polega, usiąść na nim, zobaczyć z bliska. Wiadomo, że wchodzi ta nowa wersja 450 teraz, ona już będzie miała 40 koni. Taki nowocześniejszy wygląd, te wszystkie ich tam, oni mają ten patent taki, że mają bezprzewodową łączność z telefonem, z aplikacji i można sobie nawigację z aplikacji Google'a wrzucić na wyświetlacz. To jest akurat spoko sprawa, że w tak budżetowym motocyklu za tam 30 tysięcy coś takiego funkcjonuje, więc słuchajcie, Yamaha, Triumph i reszta, jest się od kogo śmiechu. Motocykl widać, że budżetowo wykonany, jakościowo też, to jest silnik singiel, tylko że co, no to jest taki motocykl z targetem na określone osoby moim zdaniem, czyli to jest taki typowy wół roboczy, on ma nie jeździć, on nie ma przyspieszać, on cię też po szosie nie przewiezie z emocjami. Tu chodzi o to, żeby on wjechał w teren, wjechał tam te górki, w te Indie i tak w te pagórkowate tereny i żeby służył społeczności lokalnej, a że poziom bogactwa, czy tak powiem, poziom życia jest w tamtych rejonach świata taki, jaki jest, to też musi tyle kosztować, musi być zrobiony budżetowo, żeby jego dostępność była w miarę duża. I o dziwo, na razie przebojem na Europę się takim wdziera, że postanowili nawet zrobić właśnie nową wersję i słuchajcie, wejdzie wersja, tak jak już wspomniałem, 450, 40 koni, 40 Nm, już tak bardziej nowocześnie wyglądająca. O, samochody mnie wyprzedzają, ale sobie rozmawiam. Też strasznie wieje, tak jak powiedziałem, i ja jeżdżę dla przyjemności, więc nie będę tutaj z wiatrem póki co walczył. I słuchajcie, no ciekawy jest ten motocykl. No ja bym go nie kupił, no ja chciałem tylko tak zobaczyć, oglądam, tak jak mówię cały czas, na razie Tracer jak najbardziej spełnia moje oczekiwania, jest aż za dobrym motocyklem jak na mnie, uważam, ale umówiłem się na jazdę testową. Słuchajcie, spoko atmosfera w tym salonie Royal Enfieldu była. Jak zazwyczaj w takich miejscach jest spoko. <laughs> I powiedziałem, że jak mam już tak blisko z pracy, zapisałem się na listę, jak będzie miał tą nową 450, bo na tym motocyklu mi w sumie należy, no to tam przejadę się testowo i zobaczymy, co powiem.
Jechaliśmy tutaj na stawy w okolicy Rudy Sułowskiej. Raczej ja przejeżdżam przez Sułów, jadę drogą wojewódzką i wjeżdżam drugiej strony. Od drugiej strony, więc ja tędy przejeżdżam sobie na Rudy Sułowską. Widzimy, tu już się stawy zaczynają. Nie ma zakazu wjazdu, jak no tam przykładowo tam, gdzie byłem tydzień temu w Rudzie Milickiej, no to jest typowy znak zakaz wjazdu tylko i wyłącznie dla samochodów. No i zakaz wjazdu oczywiście dla wszystkich pojazdów, jeżeli znajduje się pokrywa lodowa na stawach. Tutaj takiego znaku nie ma, myślę, że można przejechać. Jeździć samochodami, jak byłem tutaj pieszo na spacerze, więc zobaczymy. Chcę przejechać do Rudy Sułowskiej po prostu z tej strony, od drogi wojewódzkiej. Tu są wszystko stawy hodowlane. No fajnie tutaj jest ogólnie. To jest właśnie wytłumaczenie, dlaczego tutaj ja jeżdżę z Krotoszyna. Jeżeli chodzi o takie tripiki, tripy, które ja sobie robię, takie w koło komina, że tak się wyrażam, to właśnie jadę tędy, no bo tutaj jest najlepiej, tak? Tutaj jest takie zróżnicowanie przyrody, są też kręte zakręty, nawet widzieliście na tych moich filmikach te takie filmy można oglądać. W drogach wojewódzkich, gdzie jadę, to te zakręty tam są takie w sam raz. No i tyle. No i myślę, że zobaczymy tutaj dalej. Przejedziemy na tą Rudę Sułowską. No i później do Was coś tam nagram, pokażę Wam takie jedno miejsce, które tam jest. No. Trzymajcie się.
Siema, siema. Dojechaliśmy do Rudy Sułowskiej, słuchajcie. Tu jest takie centrum, można powiedzieć, wybudowane, takie, widzicie, rekreacyjne. Za mną jest, przepraszam, takie mini zoo dla dzieciaków. Tutaj jest taka sekcja dla dzieciaków. Tam zaraz zobaczycie, są takie sekcje przeznaczone w sumie dla wędkarzy. Tam dużo wędkarzy, tutaj imprezy wędkarskie pewnie się jakieś odbywają. Ja na takie nie byłem, tutaj latem jest mnóstwo ludzi. Do tego można sobie tutaj dobrze zjeść, można też tutaj nocować, jest trzygwiazdkowy hotel Naturum oraz gospoda 8 ryb, tak? No wiadomo, że specjały tutaj to jest serwowane, to jest ryba, pewnie karpik, no bo to jest ojczyzna karpia, jak już wiele razy wspominałem. Słuchajcie, 20 km, może nie, no tutaj przesadziłem, 30 km mam do tego miejsca, tam 30-40 minut i tutaj jestem, więc nie dziwcie się, że <laughs> bardzo często Dolinę Baryczy pokazuję. Fajne tutaj jest miejsce, więc możecie zobaczyć. Zaraz wam to pokażę. O, tak to mniej więcej wygląda tutaj.
Zaraz tam wejdziemy. Tutaj, jak widzicie, pod zadaszeniami są takie ławki. Są też ławeczki pod tymi stawami. Tak jak mówię, to jest bardziej dla wędkarzy przeznaczone. Ja tutaj wjechałem, chciałem Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Tak jak mówię, jeżeli ktoś jedzie z Poznania do Wrocławia, czy z Wrocławia do Poznania i chce jechać alternatywną drogą, to tutaj spokojnie przez Milicz, Krotoszyn może się udać, Trzebnica, Milicz i tutaj na zachód i na wschód od Milicza jest dużo takich miejsc, można powiedzieć. O, może tutaj wejdziemy, żeby Wam bardziej pokazać, jak to wygląda. Zmienię trochę kamerkę. O, będzie mi łatwiej z bliska tak to wygląda. Jest stawik. Są takie dla wędkarzy przeznaczone ławeczki przy samym już stawie, a tutaj takie zadaszone rzeczy. No, zakaz grillowania obowiązuje, jest tutaj napisane, bo aż jak na to patrzyłem, szczerze powiedziawszy, mówiłem, że chciałem powiedzieć, że to są takie miejsca pewnie dla grillowania, ale czemu nie? Tutaj jak widzicie takie ławeczki już typowo przy stawie, z tyłu gdzieś tam pewnie jakieś zaplecze i tak to funkcjonuje. Tu jest jeden stawik, tam jest drugi. Tutaj przed nami to, co widzicie, to jest ta gospoda 8 ryb. No to zaraz Wam pokażę, jak to wygląda już tam na końcu i będziemy się zwijać. No słuchajcie, zaczyna już coraz bardziej wiać, więc ta pogoda staje się taka trochę już nie tak atrakcyjna do jeżdżenia. Zobaczcie sobie jeszcze raz. To jest tam, gdzie byliśmy. Tutaj jest już drugie takie zaplecze wędkarskie. No i tutaj macie gospodę 8 ryb. Słuchajcie, to jest, nie wiem, no to jest dość świeże. Nie wiem dokładnie, nie powiem Wam, w którym roku to zostało wybudowane. Tutaj meleksik do obsługi, jak widzicie. To wszystko jest na wędkarstwie oparte, jak to te stawy milickie słyną z tego. No jak widzicie, tutaj macie gospodę 8 ryb, a tam na wprost wyłania się już hotel Naturum. Tak jak powiedziałem, 3 gwiazdki, więc też można sobie przyjechać nawet całą rodziną. Tutaj też, o, dużo szlaków rowerowych, jak widzicie. Rower w sumie i wędkarstwo tutaj najbardziej to spłynie. Tutaj macie całą mapę tego obiektu, gdzie sobie można podejść. Jest też ścieżka dydaktyczna. Tą ścieżką dydaktyczną w sumie po części my przejechaliśmy tam między tymi stawami. Jak widzieliście, nie wszystkie były jeszcze wypełnione wodą. Jak byłem tutaj jesienią, bodajże w październiku, to wszystkie były wypełnione wodą. No i tak to wygląda, słuchajcie. Fajne to jest miejsce, tak jak mówię, ja mam tutaj niecałą godzinę, 40 minut drogi, więc często tutaj jestem. To jest taki mój pierwszy pomysł, jak chcę sobie wyjechać motocyklem i tak na krótko, tak najbardziej tutaj się wybieram. Dobra, no i tak to centrum wygląda. Widzicie tutaj gospoda, tutaj hotel, a tutaj tracerek. Dobra, zbieram się i
Słuchajcie, jeszcze chciałem nawiązać do tego tutaj uchwytu na telefon, no bo wiele osób się mnie pytało, jak ten uchwyt, jak ten uchwyt. Oczywiście to tylko mi mówi, że nie oglądają bądź nie słuchają filmików, bo na filmiku powiedziałem, że jak najbardziej propsuję, jak najbardziej on się sprawdza. Ale cóż, skoro ludzie nie oglądają, to mówię teraz jeszcze raz, no jest bardzo dobry. Tak jak mówiłem na początku, widzicie, chociażby tutaj będą teraz dziury, przejadę, widzicie, nic nie drga. Nie ma takiej opcji, żeby on drgał, żeby on latał, no bo on jest zamocowany bardzo na sztywno i on nie jest przymocowany do szyby, tak? No bo ludzie, nie wiem, ludzie tak jakby myśleli, że on jest do szyby przymocowany, nic z tych rzeczy. On nie drga szybą, bo najpierw się uchwyt montuje tutaj do korpusu, do tych zegarów, a następnie potem na to mechanizm szyby, więc szyba jest całkowicie niezależna od tego uchwytu. Jak widzicie, teraz jadę cały czas tutaj po nierównym asfalcie. Widzicie, on jest stabilny. Ja mam jeszcze, tak, no ja już to prezentowałem, więc nie będę tego mówił. Jak ktoś jest zainteresowany tym zestawem i czym ja tutaj dysponuję, to niech się cofnie. Chyba 3-4 filmiki przed tym jest wszystko, cały montaż pokazany. No jak widzicie, to już nie jest to, co na Rudzie Sułowskiej. Ruda Milicka to jest tutaj bardziej zaludniona. Dużo fotografów, tak. Tutaj teraz idzie pan z aparatem. Ja tu, słuchajcie, często bywam i tutaj ludzie ptaki naprawdę obserwują i dużo tutaj takich pasjonatów jest z takimi dość dobrymi, widziałem, sprzętami. Raczej ja się nie znam, ale widać, że to nie jest tam jakiś byle jaki sprzęt. Z dobrymi sprzętami ludzie są tutaj jak najbardziej zainteresowani oglądaniem tych ptaków. Dobra, ja sobie tak wymyśliłem, że tutaj drobny przesmyk i tak jak tutaj, żeby nie było wątpliwości, tutaj mamy zakaz wjazdu, uwaga, rezerwat przyrody, obowiązuje w okresie występowania pokrywy lodowej na stawach, a tutaj jak widzicie jest zakaz wjazdu tylko samochodów. Motocyklem jak najbardziej mogę tam wjechać, przynajmniej tak mówią przepisy ruchu drogowego. Ja już tu jechałem kilka razy, tutaj jak najbardziej nic z tych rzeczy nie ma problemu. Ja to też tutaj nie gazuję, tu też chodzi o to, żeby, że tak powiem, się zachowywać. Wiadomo, że jakbym tutaj teraz gazował, jakbym robił przegazówki, no to bym się zachowywał jak skończony dzban i samym się wściekł.
A ja przejeżdżam tutaj tak spokojnie z prędkością średnią 20 km na godzinę i myślę, że to jest jeszcze akceptowalne. Tym bardziej, że ja tutaj nie jadę sobie z chęci, żeby przejechać. No w tym momencie tutaj mam o wiele bardziej bliżej, powracając do domu, tak? No i tyle. I tyle z tego tematu. Tutaj jeden stawik po jednej stronie, po drugiej kolejny stawik. Tak jak ostatnio tutaj udało mi się nagrać, ta jakość oczywiście tego tamtego była tutaj słaba, ale udało mi się nagrać. Teraz jest przejazd po prostu z drugiej strony. Jedziemy od strony Milicza. Dobra, pan robi pani zdjęcie, my przejedziemy. Trzeba trzymać tego erdla. No, erdel, tak, to jest rasa psa. Mówiłem erdla, bo to jest rasa psa, jest erdel. No i tyle. Fajnie to wygląda, muszę wam powiedzieć, fajnie. No ja co? Ja już stąd będę się kierował do garażu, słuchajcie. Na dzisiaj mam już dosyć jeżdżenia. Tutaj mi aplikacja cały czas Calimoto, nagrywam ten przejazd, ona mnie, broń Boże, jak widzicie, tutaj nie prowadzi. Ja sobie nagrywam ten przejazd, tylko rejestruję. 2 godziny 12 minut, 80 km, tak średnia prędkość 25 km na godzinę, a to wiecie czemu, no bo nagrywałem dla was z Rudy Sułowskiej też taką drobną relację tam z tego mini zoo i z tego centrum. No i tyle to wyniosło. Jeszcze tutaj ostatnio tam kolega w komentarzu pod filmikiem ostatnim z tej inauguracji, że tak się wyrażę, sezonu 2024 umieścił komentarz z pytaniem, czy mógłbym nagrać dźwięk motocykla. Spróbowałem to zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam z dwóch, można powiedzieć, położeń kamerki nagrywałem. Tego drugiego pewnie więcej będzie wiatru, no bo wiatr dosyć jest intensywny od jakiegoś czasu, co widać tutaj na wodzie, nie wiem, czy kamerka to odda. A drugi to myślę, że coś z tego będzie, bo ja nie wiem, czy on chciał, żebym mu na postoju nagrał, czy w trasie. Mówił, że jego chodzi jak sieczkarnia do drewna, więc zobaczymy. No, w przypadku mojego Tracera nic takiego nie ma miejsca. Dźwięk motocykla nawet na standardowym wydechu mi się bardzo podoba, ja jak najbardziej lubię ten dźwięk. Dzisiaj nawet jak wyjeżdżałem tam sprzęty, tak jak wam mówiłem, zapomniałem, jak interkom działa. Kolega do mnie podjechał, on ma Tigera i mówi, podszedł i mówi, kurde, ale ci to fajnie, raczej fajnie, no mruczy delikatnie, nie masz nic założonego. No nie, nie mam nic założonego. Tutaj też mi się podoba i w Tigerze Sporcie 660 też tak było, że ten wydech jest praktycznie w jednej bryle, tak? Tu nic nie wystaje na koło, tu wszystko jest pod spodem. To też ułatwia temat montażu tych kufrów standardowych, zarówno w jednym, jak i drugim motocyklu i przez to pewnie tak to wyszło.
Widzicie, tutaj już tą groblą znowu przeleciałem, zbliżam się do wyjazdu. No i co? Ja już się dzisiaj nie będę nic tam do was nawijał, też nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Trzymajcie się, do zobaczenia na trasie LWG. No i co? Do następnego filmiku, bo pewnie jakiś tam będzie. Zobaczymy, jak to pogoda. Za tydzień, w następny weekend nie będę latał, raczej chyba że niedziela będzie ładna, no bo w sobotę wybieram się, słuchajcie, na targi motocyklowe do Wrocławia, na Wrocław Motocycle Show. Więc sobotę spędzę we Wrocławiu na targach i też pewnie jakąś tam relację nagram. A tymczasem trzymajcie się, ja już przejechałem z tej grobli, wjeżdżam tutaj do miejscowości Nowy Zamek. Tutaj jak widzicie Barycz płynie. No, pogoda, no 10 stopni, ale silny wiatr. No, grzane manetki chodzą na piątym poziomie, więc muszę zdać sprawę, że nie jest cieplutko. Dobra, heja!